Cześć! Witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale i witam Was w nowej gierce u mnie, a mianowicie Detroit Become Human. Zobaczmy sobie najpierw ustawienia, na jakich będziemy grać, to znaczy grafika, dźwięk, język, poziom trudności. Zacznijmy od grafiki. Tryb okna bez ramki, wyświetlanie, bo tak mi jest wygodniej. Od razu sobie w OBS-ie jako okno to przerzuciłem. Rozdzielczość nasza to 1440 na 900, ale na YouTubie będziecie ją mieli jako 720p i będziemy grali w 30 klatkach. V-Sync wyłączony, gdyż to V-Sync powodował problemy z nagrywaniem i ustawienia graficzne. Wszystko na średnie poza głębią ostrości i okluzja otoczenia i nalot włączone. Teraz po kolei przejdźmy do ustawień języka. Będziemy mieć język mowy i napisów polski. Napisy oczywiście włączone i wielkość tych napisów duże. Po kolei poziom trudności. To jest ostatnia rzecz, jaką omówimy sobie tutaj z naszych ustawień, w jakich będziemy grali. Profil wybrałem doświadczony, gdyż chcę jakiegoś wyzwania i uwaga tutaj, błędy mogą oznaczać utratę postaci. Tak więc rozpocznijmy nową opowieść.
O, aż czuć ciary. Uuu. <coughs> Przepraszam.
Negocjator na miejscu. Powtarzam, negocjator jest na miejscu.
Dobra. Wychodzimy. Zdjęcie. Zobaczmy. Od razu. Okej.
Przestań! Nie, nie mogę jej zostawić!
Okej. Uratujmy tę rybkę. Taki tam szczególik. Okej.
Błagam, uratuj moją córeczkę!
O kurde. O, to się zaczyna.
Nie. Wysyłacie androida?
O,
Proszę pani, musimy iść.
Nie możecie mi tego zrobić! Czemu nie wyślecie człowieka?
to zabawka.
Nie dopuszczajcie go do mojej córki!
Zostaw.
Chuj mnie to obchodzi! Moi ludzie ogarną to w sekundę, dajcie rozkaz!
Idziemy.
Kurwa! Ja pierdolę, nie wierzę.
Kapitan Allen? Jestem Connor, android przysłany przez CyberLife.
Mhm.
Strzela do wszystkiego, co się rusza.
Pogadajmy.
Już mi gnój zdjął dwóch moich ludzi. Możemy go rozwalić, ale stoi przy samej krawędzi. Jeśli zleci, to mała też.
O kurde. Imię?
Jak on się nazywa?
Nie mam pojęcia. Albo co?
Potrzebuję informacji, żeby działać efektywnie.
O, dezaktywujący.
Próbowaliście kodu dezaktywującego?
To pierwsze, co zrobiliśmy.
O kurde.
Słuchaj, liczy się tylko uratowanie dzieciaka. Więc albo ogarniesz tego jebanego androida, albo ja się za to wezmę.
O kurde. Ciężko, ciężko. Najpierw teczka na broń. Okej. Okej, pistolet. I paczka z amunicją. O kurde. Zrekonstruujmy sobie te wydarzenia.
O kurde, zabrał broń. Czyli broń android. O cholera. Dobra, to tak. Idziemy do pokoju. Okej. O kurde. O, głośna muzyka. Nie było słychać strzału. Weźmy tego tableta. O. Otwórzmy.
To jest Daniel, najfajniejszy android na świecie.
Uuu, liczy się każda sekunda.
Przywitaj się, Danielu.
Cześć!
Jesteś najlepszy, zawsze będziemy przyjaciółmi.
Żeby wszystko zrobić perfekcyjnie. Uuu, aż mam ciary. Uuu. Okej. Dobra, wychodzimy.
Do wszystkich, zostać na miejscu. Idzie negocjator.
Okej. Badajmy pierwszą z ofiar. Okej, czyli ojciec. Co tam? Jeden strzał. Drugi strzał. I trzeci strzał. O cholera. Zrekonstruujmy to. O kurde. Kompletnie się nie spodziewał. Coś trzymał w ręku. Dobra. Odnaleźliśmy to, co znaleźć. Zobaczmy to. Co tu jest? O, tablet. Odblokujmy go.
Twoje zamówienie na Androida AP700 zostało zarejestrowane. Cyberlife dziękuję za zakup.
A to sukinsyny. O kurde. Chcieli go zastąpić.
Kurwa mać! Osłaniać mnie, zabieram go! Rannego. Powtarzam, mamy rannego, potrzebna ewakuacja.
Dobra. Gliniarz był pierwszy na miejscu. Okej. The fuck is this? Anton Deck, okej. Mniejsza operacja. Dostał strzał prosto w serducho. Chyba. Tak. I osad po wystrzale, okej. Czyli strzelił też. Zrekonstruujmy wydarzenia. Okej. Aha, zakładnik był świadkiem strzelaniny. Policjant strzelił. O. I mamy broń. Okej. I mamy broń. Dobra. Tutaj idź.
Gotowości do ataku.
Pod stół. Dobra. Kurczę. Ustawa o androidach, nie mogą mieć żadnej broni. Dobra, weźmy pistolet. Weźmy jednak ten pistolet. Wyłączmy. Posłuchajmy.
Wkrótce podejmą próbę odbicia zakładniczki. Już ponad godzina minęła od uprowadzenia kilkuletniej dziewczynki na dach jednego z budynków w centrum Detroit.
Mhm.
Wciąż nie znamy wszystkich szczegółów zajścia.
No. Wyłączę. A, mieli zjeść obiad, okej.
Gliniarz jeszcze żyje. Widziałem, jak rusza nogą.
Okej, ślady ludzkiej krwi. Zakładnik może być ranny, okej.
Na co my czekamy? Powinniśmy go zdjąć i tyle. Dobra, mam gościa na muszce.
Zanalizujmy jeszcze krew. Okej, świeża niebieska krew, ranny android. Mamy jego model. Dobra. Dobra, mamy wszystkie informacje. Kurde.
Odsuń się!
Do nas strzelił.
Jeszcze jeden krok i skoczę!
Nie, proszę, nie, nie!
Sukinsyn.
Witaj, Danielu!
Skąd?
Nazywam się Connor!
Skąd wiesz, jak mam na imię?
Dużo o tobie wiem! Chcę cię z tego wyplątać!
Tylko będą przeszkadzali. Jezu. Okej, podchodzimy.
Nie zrobię ci krzywdy! Chcę porozmawiać i znaleźć jakieś wyjście!
Co? Nie chcę rozmawiać! Na to już za późno, słyszysz? Za późno! Masz broń?
O kurde.
Tak? Mam pistolet!
Tak.
Rzuć go! Bez gwałtownych ruchów, bo strzelę!
Dobra, wyrzućmy go jednak.
Proszę?
Okej.
Odłożyłem. Wiem, że ty i Emma byliście sobie bliscy. Uważasz, że cię zdradziła, ale ona nie zrobiła nic złego.
Okłamała mnie!
Zbadajmy gliniarza.
Myślałem, że mnie kocha.
Okej.
Ale się myliłem.
Nie odzywam się, bo chcę się skupić na całej historii.
Jest dokładnie taka sama jak inni ludzie.
Danielu, nie!
Kurde. Ojeny. Okej, gliniarz ranny.
Wykrwawia się! Jeśli nie przewieziemy go do szpitala, umrze tutaj!
Wszyscy ludzie kiedyś umrą. Jaka to różnica, czy pożyje dłużej?
No, duża.
Założę mu opaskę uciskową.
Duża różnica, czy pożyje dłużej. To człowiek.
Ani się waż! Dotknij go, cię zabiję!
Nie zabijesz mnie! Nie jestem żywy!
Nie. Okej. Oj, trochę spadły szanse powodzenia. Okej.
Mieli zamiar cię zastąpić! I to cię zdenerwowało! Tak było, prawda?
Myślałem, że jesteśmy rodziną. Że się liczę. Ale byłem tylko ich zabawką, którą się wyrzuca, jak się znudzi.
O kurde.
Słuchaj! Wiem, że to nie twoja wina. Emocje, które tobą targają, to tylko błędy oprogramowania.
Nie, to nie była moja wina. Nie chciałem tego.
Okej, snajperzy na każdym dachu.
Kochałem ich. Słyszysz?
O Jezu, ale gruba sytuacja.
Ale byłem dla nich niczym. Niewolnikiem od spełniania poleceń.
Ale grubo.
Nie mogę już znieść tego hałasu! Każ swoim odwołać helikopter!
Okej, róbmy co mówi. Róbmy co mówi, niech lecą. Niczym nie pomogą, a tylko przeszkadzają.
Proszę! Zrobiłem jak chciałeś!
Okej.
Musisz mi zaufać, Danielu! Puść małą wolno, a obiecuję, że wszystko będzie dobrze!
Uda się.
Wszyscy mają stąd zniknąć!
Uda się.
A ja chcę samochód! Odjadę i wypuszczę małą za miasto.
To niemożliwe.
To niemożliwe, Danielu! Wypuść dziecko, a obiecuję, że nic ci się nie stanie.
Okej, uda się.
Nie chcę umierać.
Nie umrzesz.
Nie umrzesz, Danielu, tylko porozmawiamy. Nic ci się nie stanie, masz moje słowo.
Uda się.
Okej.
Pierwsza misja.
Wierzę ci.
Jest. Udało się uratować tę dziewczynę. No co za ciarze z tych policjantów. Co za szmaciarze.
Okłamałeś mnie, Connor.
Ale misja wykonana. <laughs> Oj tak. No. Udało się. Tak. Tak. Świetnie. Okej. I mamy schemat rozdziału. Zobaczymy tu dokonane przez nas wybory. Nieodkryte wersje wydarzeń. Odblokowane możliwości. Punkt zwrotny każdy. Te oznaczone na żółto. Tam zobaczymy później. Dadzą nam punkty, które wydamy w sekcji dodatki na koncept arty i inne tego typu rzeczy. I część punktów zwrotnych zakończeń nie będzie zaliczać się do ukończenia schematu. To jest ciekawe. Dajemy OK. I tu mamy z mojej poprzedniej gry, jak pierwszy raz sobie testowo przechodziłem ten pierwszy rozdział.
No, tak więc tutaj poświęciliśmy się. A dzisiaj już na odcinku mamy chyba, nie wiem, jedno z najlepszych zakończeń. Snajperzy strzelili do defekta. Nie wiem, czy była możliwość, żeby nie strzelali do niego. Nie wiem, jeszcze nie odblokowaliśmy czterech pozostałych zakończeń. I zobaczmy. Punkt zwrotny. Punkt zwrotny mamy, to ocaliliśmy rannego policjanta. Tu podczas wcześniejszej mojej gry straciłem zbyt wiele czasu na tutaj szukanie rzeczy. No i jak widzimy, 64% ukończenia całego rozdziału pod tytułem Zakładniczka. Opinia publiczna jest nam w zasadzie obojętna, są obojętni do nas, ale zobaczmy jeszcze statystyki globalne, jak sobie radzili inni gracze. 73% graczy podeszło do tej ryby i ją uratowało. 21% graczy straciło zbyt wiele czasu, tak jak i ja za pierwszym razem. Tu z tego co widzę, bo to pokazuje nam ścieżkę, jaką my podążyliśmy, szukaliśmy wskazówek, ale była też możliwość wyjścia od razu na zewnątrz i tak, że tak powiem, na pałę pójścia w to. To nie skończyłoby się dla nas pewnie najlepiej. 20% graczy tylko i wyłącznie uratowało tego rannego policjanta. Ale mogę wam już powiedzieć, to nam się przyda w późniejszej fazie gry. No a to by było tak w sumie na tyle. Jesteśmy w tych 55%, którzy mają takie, powiedzmy, środkowe rozwiązanie, gdzie Udało się uratować dziewczynkę, ale snajperzy strzelili do defekta. Także cóż, jeszcze wyłączę statystyki. No i cóż, pożegnamy się już teraz w tym miejscu, a kolejny odcinek rozpoczniemy sobie z menu głównego, tak jak i dzisiejszy. To by było na tyle. Trzymajcie się. Cześć.